Świat czeka, spotkania. Dzień dobry, Alina Markiewicz.
Anna Szostak-Gliklich.
Zapraszamy Państwa, jak widać, spotkania nie tylko analogowe, ale także w sieci. Spotykamy się z ciekawymi ludźmi, którzy przekraczają swoje horyzonty, inspirują i zachęcają nas do tego, żeby ruszyć się czasami z kanapy. <laughs> Dzisiaj gość niezwykły. Na pewno wielu z Państwa biega, ale to dziś nie będziemy mówić o zwykłym bieganiu. Dziś będziemy mówili o ultramaratonach i bieganiu, do którego trzeba mieć nie tylko predyspozycję, ale przede wszystkim odpowiedni trening. Naszym gościem jest Piotr Herzog. Witamy Cię bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Z czego bierze się taka chęć do poznawania, do eksplorowania w taki inny sposób? Pamiętasz te emocje swoje, emocje małego chłopca, który idzie, czy uczestniczy w takim biegu na orientację i co najbardziej go w tym fascynuje i pociąga?
No akurat przy tych zawodach, no to myślę, że to połączenie kilku elementów.
Czy to była zabawa, wiesz, element zabawy z kolegami, szkoła, obozy, czy to jednak już był jakiś inny w tym taki bakcyl, którego połknąłeś?
Myślę, że to kilka tych czynników, bo z jednej strony ja pragnąłem, pożądałem przygód, czy to z kolegami, czy gdzieś tam w terenie, to jest jedna rzecz. Jednocześnie grałem też w piłkę nożną już wtedy, czyli ten sport, rywalizacja też gdzieś tam cały czas koło mnie był. Piłka nożna niby zespołowa, natomiast indywidualnie też przy tych marszach można było się w jakimś stopniu wykazać.
Okay.
Do tego każdy ten wyjazd na zawody to było odkrywanie jakiejś części Polski, części jakichś terenów, rywalizacja, coś, co było taką fajną przygodą. No i te wszystkie czynniki myślę, że spowodowały, że od tych najmłodszych lat byłem gdzieś tam zafascynowany taką drogą i pokazywało, taka forma pokazywała mi, że to jest fajna nauka, fajna przygoda i fajny kierunek, bardzo taki obszerny, który można, tylko trzeba chcieć.
Kiedy przychodzi taki moment, że uprawiasz jakąś dyscyplinę sportu, tak jak opowiadasz o biegach czy o wspinaniu początkowo i zdajesz sobie sprawę, że chcesz iść dalej, rozwijać się w tej dziedzinie, ale potrzebny ci jest profesjonalny trening. Od którego momentu zaczyna się ta myśl o coraz większym przygotowaniu technicznym, kondycyjnym, psychicznym?
No tutaj to ten czas startów w rajdach przygodowych. To było tak, że z każdym kolejnym rokiem chcieliśmy coraz fajniejsze zawody, w coraz to fajniejszych zawodach wziąć udział. To były zawody często już poza Polską, które dużo kosztowały. Żeby mieć pewność, że na początku ukończymy takie zawody, bo to było czasami 3, 4, 5 dni non-stop w formule, no to trzeba było już jakiś tam poziom sportowy prezentować. Często dobieranie się w ten team, który miał startować, no bo w rajdach przygodowych taka klasyczna czwórka to był ten skład, który musiał się dogrywać i pracować ze sobą. No i często planując, marząc o jakimś starcie w Europie czy na świecie, no to te cztery osoby staraliśmy się być na treningu i trenować, jak najlepiej się dogrywać, a przed tymi treningami no to był ten czas własnych treningów, żeby nie być najsłabszym przypadkiem w tym teamie. Dlatego to był czas takiego spojrzenia, że no ten sport i podejście sportowe no jest podstawą do tego, żeby się w to bawić.
Mnie interesuje właśnie tak sposób regeneracji, bo ja nie wyobrażam sobie w ogóle przebiec 100 kilometrów albo 100 mil, ale co potem, tak? Dobiegasz gdzieś i co, idziesz spać i co potem się dzieje z twoim ciałem? Bo dla mnie to jest abstrakcyjne.
Właśnie pytanie, czy idziesz spać, bo w wielu dyscyplinach sportu odnowa biologiczna trwa tak długo, że sportowcy <laughs> mówią, że zanim pójdą spać, to to trwa.
Tak to w ogóle wygląda?
Jak to wygląda w twoim przypadku?
No, tak, żartobliwie mogę powiedzieć, że spać to ja mogę zawsze, nawet podczas biegu. <laughs> Nawet w tych rajdach przygodowych, to wielodniowych, no największym problemem to był brak snu i czasami podczas wysiłku no przysypiało się, tak? Na rowerze zjeżdżało do rowu, truchtając.
Ale co, aha, no dobrze, ale to jakby idziesz śpiąc, tak? Idziesz śpiąc?
Znaczy trzeba jak
Tak,
Jak to
właśnie wiesz, jak możesz wypracować to
biegnąc.
No właśnie.
taki system, że jesteś w stanie
Bo niby o tym wiemy, tak? Wszyscy wiedzą, że tak robią zawodnicy czasami, tak? Ale jak to wygląda fizycznie po prostu? No idziesz, masz co, oczy otwarte i tak jakby jesteś w półśnie?
Tak, to jest tak, że trochę jest ten półsen. No jeżeli mamy łatwy odcinek jakiś, jest droga szutrowa, prosta, czy jakiś asfalt i gdzieś sobie truchtamy, jest wiele, wiele godzin czy dni, gdzie podążamy, no to te oczy się nawet podczas marszu, czy biegu, czy jeździe na rowerze przymykały. No i to są takie 2-3 sekundowe czasami łapania.
regeneracyjne drzemki.
No, zasypiamy, tak jak jadąc samochodem. Natomiast no, budzimy się po chwili, oczywiście trzeba poprawić tą trajektorię <laughs> biegu albo jazdy. No i po chwili znów walczymy z tym. No, czasami to trwa godzinę, dwie, trzy. Ja pamiętam, że po takiej sesji, powiedzmy, to nie jest tak, że ja się zmuszam do tego. To samo przychodzi, no bo organizm chce po prostu zdrzemnąć się.
To tak nagle przychodzi taki moment i wow, ale się wyspałem, teraz mogę biec. <laughs>
A to trwa co? Minutkę? Dwie?
Czy euforia zostaje na dłużej?
Nie, nie, mówię ta drzemka, ta drzemka.
Ta euforia nie, chwileczkę, ale to znaczy te drzemki to są takie, tak jak mówiłem, sekundowe, a trwa to 2-3 godziny.
Aż dojdzie.
Natomiast taki proces tak jakby przysypiania. Natomiast później przychodzi ten moment, że łapiemy taki oddech i na kolejne ileś godzin no super się czujemy, tak jakby nie ma przynajmniej problemu ze strony snu, z przysypianiem, z takim obciążeniem.
Okay.
Natomiast jak chodzi o takie regenerację wysiłkową, to co zapytałaś się po ciężkim treningu, no to jest też oczywiście ten sen może przyjść szybko, ale czym mamy mocniejszy, intensywniejszy ten wysiłek, no to ten organizm trzeba wyciszyć.
Czyli tę regenerację też możemy wytrenować.
Dokładnie. Możemy ten proces odnowy wytrenować dobrym takim podejściem.
No bo wydaje mi się, że takim największym błędem zawsze jest osób, które tam się rzucają na jakieś, nie wiem, półmaratony, maratony, tak?
I
Takie powiedziałabym płaskie. To dobrze, to dam radę to przebiec, ale nikt nie myśli o tym, co będzie potem się działo z jego organizmem, nie? No, te osoby, mówię, tacy powiedziałabym, no naturszczyki, tak? Można powiedzieć.
tak, no, wysiłek skrajny, <clears throat> czy to jest ten dobrze wytrenowany zawodnik, ale on też obciążenie robi na bardzo skrajnych wartościach. I takie wartości ktoś jak przebiega w godzinę, powiedzmy 2 minuty, godzinę 3 minuty półmaraton po płaskim i ktoś, kto przebiega godzinę 40, ale wartość ich obciążenia organizmu może wynosić powiedzmy 90% i jednego, i drugiej osoby. I oczywiście, jeżeli ta osoba ma sprawny układ ruchowy, regeneracyjny, no to on o wiele szybciej się zregeneruje, ale także pod warunkiem, że dostarczymy tych odpowiednich składników czy odpowiednich działań. I mówimy tu o słabszym zawodniku i o tym szybszym. Ale no musimy uzupełnić płyny, cukry, makroelementy, odżywkę białkową jakąś, czy samo białko z naturalnego jedzenia, no to już bardzo szeroki taki zakres jest. I tak samo dotyczy to wolniejszych i szybszych.
A potem kolejny trening i właśnie o tym chciałam z tobą porozmawiać. Jak wygląda twój dzień treningowy?
No teraz już tak łagodniej, bardziej amatorsko. <laughs> Jeszcze od czasu do czasu jakieś pomysły startowe mam, ale już nie w takich typowych, klasycznych biegach, ale gdzieś bardziej nietypowe takie rzeczy mnie jeszcze kręcą i fascynują. Czy zawody gdzieś tam troszeczkę bardziej W terenie takim ekstremalnym, wyżej rozgrywane, albo w trudniejszym terenie, albo dłuższe, to jak najbardziej. No jeżeli mam taki cel, no to przyspieszam te treningi, przygotowanie, już minimum te 2-3 miesiące, no to skupiam się na tym danym celu i staram się dopasować z treningami do tego, żeby były jak najbardziej trafione i jak najbardziej pomogły w tym uzyskaniu celu. Natomiast no, wcześniej trenując jeszcze podbiegi, takie ogólne trenowanie, no to często było 10 do 14 treningów w tygodniu, które były poświęcone poprawie tej formy biegowej typowej. No a to nie każdy trening jest bardzo duży, nie każdy trening musi być biegowy, ale no, łączna liczba, no to tak mi wychodziła. Czasami te dwa treningi trzeba było zrobić krótkie, ale i różniące się od siebie.
A jak przygotować się do takiego biegu, jakim wystartowałeś rok temu na Machu Picchu, gdzie tych czynników jest bardzo wiele? Przede wszystkim jest wysokość, na której nie zawsze można się dobrze czuć.
Tak, no
To nie jest reguła, że jak raz nie miałeś choroby wysokościowej czy drugiej, to czy za kolejnym razem cię to nie dopadnie. Dwa, wytrzymałość, upał, słońce, wszystko naraz. Jak przygotować się do tego biegu? Do takiego wyzwania.
to nie jest takie najłatwiejsze z punktu widzenia nawet naszych warunków tutaj, w których żyjemy, w których chcielibyśmy później porównać i wziąć takie miejsce.
Konieczny jest trening na wysokości? Mhm.
Tak, to jest podstawa. Mnie od kilku lat, no może przez to, że się trochę wspinałem, trochę też różne inne dyscypliny uprawiałem, to no, ciągnie do wyzwań takich wytrzymałościowych, biegów gdzieś wysoko rozgrywanych. Nie jest to najłatwiejsza sprawa pod tym względem, że tam poza bardzo dobrym przygotowaniem, takim wytrenowania biegów górskich, powiedzmy klasycznych, dochodzi ten aspekt właśnie po pierwsze, tak jak mówiłaś, wysokości i to jest kluczowa sprawa, no bo powiedzmy ten bieg, który startowałem w ubiegłym roku, no to rozgrywał się 100 kilometrów po górach, ale średnia wysokość całego biegu, no to było 3300-3500 metrów, to jest średnia wysokość tego biegu. No to żeby szybko się poruszać na tej wysokości, no to musi być proces aklimatyzacji. Proces aklimatyzacji, ale też na takim poziomie sportowym. On trwa łagodniej, trzeba podchodzić do tego i dłużej, żeby jak najlepiej przygotować ten organizm. Do tego dochodzą Jednocześnie trzeba pamiętać, że nie możemy tylko i wyłącznie oddać się aklimatyzacji i idąc sobie spokojnie wysoko w góry, nie biegać, bo stracimy formę biegową. Dlatego trzeba wyważyć, część jednostki jakiejś zrobić na górze, schodzić niżej, tam zrobić szybkościowe, później to starać się łączyć, zależnie od wysokości, bo do jakiejś wysokości możemy to łączyć, później jednak trzeba balansować z tymi treningami jednak znacznie niżej.
Wyważyć.
Do tego akurat w takich biegach dochodzi aspekt terenu, czyli pogody, która może nas spotkać, no bo w dzień często jest...
Ale też bardzo zimnych nocy, ciepłych dni.
Tak,
No to też taka zmienność, która dla organizmu przy takim wysiłku ma kolosalne znaczenie.
dokładnie. No z jednej strony musimy znać swój organizm, jak się zachowuje w takich warunkach, no bo i jak możemy się poruszać. Dlaczego to jest takie ważne? To jest też takie fundamentalne znaczenie teraz do poruszania się szybko po górach, nawet dla wspinaczy, himalaistów, którzy robią czasówki. Ten, który będzie się poruszał wolno, bo nie ma siły, żeby się poruszać szybciej, albo ma takie założenie, to bierze więcej sprzętu, bierze sprzęt, który musi ogrzać się, no bo idzie wolniej. Ten, który chce pokonać to szybko, bierze mało sprzętu, ale jak się zatrzyma, to już nie ma tego sprzętu.
To słynna historia, że tak zrobię dygresję dla Państwa właśnie w tym temacie.
Zmarznie.
Andrzej Bargiel opowiadał mi taką historię, jak było to bodajże na Lhotse, jak spotkał polską wyprawę, która właśnie szła w starym stylu na Lhotse, a Andrzej chciał tam wbiec na tą górę i zjechać na nartach. To właśnie mówi, jak był w cienkiej kurteczce, <laughs> spotkałem ich, ale byli tak naubierani, że co ja miałem tam robić.
No właśnie.
<laughs> Musiałem uciekać w dół, bo nie było szans, pogoda się psuła. Więc to są chyba też takie dodatkowe obciążenia, które wbrew pozorom nie robią różnicy, ale potem podczas takich zawodów są jednak sporym obciążeniem.
Tak, no teraz jesteśmy w takim czasie, myślę, że zmiany trochę pokoleniowej, nawet w himalaizmie, we wspinaczce, w sposobie podejścia. No odchodzi się już od tych oblężniczych oczywiście zasad.
Tak. Wypraw Andrzeja Zawady. <laughs>
Przechodzi się na bardziej takie szybkościowe, ale no, rządzi się to no, innymi prawami. No, musi być podejście sportowe, musimy znać ten organizm, musimy przez lata poznać i dlatego ja, tak jak wspominam, no, Żeby się przygotować pod taki nawet bieg, ten wysoko w Peru, to jest taka analogia troszeczkę, czy to jest himalaizm, czy to jest bieganie, czy to jest jeszcze jakiś inny sport. To tak bym porównał, że przez wiele lat w różnych warunkach testowałem siebie, testowałem, gdzie są moje granice, testowałem, na ile i jak długo mogę ten wysiłek znieść, jak się poruszać, żeby nie było mi zimno, a co się stanie, jak zwolnię. I te wszystkie doświadczenia, tak, te wszystkie doświadczenia dają mi większy taki pogląd nawet do danego projektu, jak należy się przygotować optymalnie, żeby nie nosić za dużo albo za mało.
I gdzie jest ta granica? Mhm.
Wtedy te doświadczenie i to, co mogę się dowiedzieć z tego, jakie warunki są, jakie przewidują, jaki jest teren, jaka prognoza jest, jakie nawet były zdjęcia z poprzednich lat i przebiegi pomiędzy etapami, te wszystkie doświadczenia, wiedza, to jest pewna taktyka, pewne przygotowanie, które bardzo są istotne już w tym wyniku końcowym.
Czy biegi górskie są już na takim poziomie, że dobrze jest korzystać z coachów, psychologów, własnych trenerów mentalnych?
Myślę, że na pewno dają taki efekt widoczny. No, zresztą po wypowiedzi większości sportowców, którzy gdzieś już są na poziomie tym światowym, a czasami im brakuje chyba tej mentalnej siły do zdobywania tych najwyższych laurów.
No właśnie.
I podobnie jest z biegami, szczególnie jak są to ultra jakieś wysiłki i balansujemy na granicy naszych możliwości, na granicy tego, po co mi to jest, bólu. Dlatego no, ta mocna głowa w szerokim znaczeniu ma fundamentalne znaczenie i jeżeli ktoś nie jest w stanie samodzielnie stworzyć tak dużej mobilizacji, która pozwoli przezwyciężyć te wszystkie przeciwności, bo tych przeciwności na pewno będzie. To ten najlepszy, ten słabszy, ten początkujący, każdy ma przeciwności, tylko trzeba je w odpowiedni sposób pokonać. Dlatego no, dużo ludzi wspomaga się coachami i to robi robotę. Ja miałem to szczęście, że tak jakby wywodzę się z tych rajdów przygodowych i w mojej głowie zawsze się, no już wtedy się tak uformowało, że no, tamto mnie nie zabiło, to też jest trochę krótsze, to też mnie chyba nie zabije, dlatego mi jest trochę łatwiej, ale myślę, że warto.
No to na przykład ile razy, jak biegłeś na Bajkale, zastanawiałeś się, po co mi to jest?
Bajkał to szybki bieg, no bo to tam 4 godziny z haczkiem i
Ale straszny. Minus 43, no to wiesz, naprawdę, to sobie tego nie można wyobrazić nawet tej temperatury.
no ale było zimno, to trzeba było biec, żeby nie zmarznąć, bo ja właśnie tak jak rozmawialiśmy, no za dużo ubrania nie wziąłem ze sobą, no bo byłem nastawiony na wynik, na to szybkie bieganie i tam byłem na granicy takiego komfortu, a lekkiego przymarzania, dlatego <laughs> jakbym zwolnił, no to pojawiłby się jeszcze dodatkowy problem ewentualnych odmrożeń, dlatego tam nie mogłem zwolnić, chociaż było to na granicy, no bo od 10-12 kilometra to w zasadzie można było powiedzieć, że skip A uprawiałem, bo było śniegu trochę.
Tak, no właśnie czytałam to naprawdę szacunek, bo to ja bym, nie wiem, ludzie się wycofują, nie? W takich sytuacjach, no.
No ale i tak później to wycofanie często w zawodach nie jest aż takie komfortowe, bo pamiętam raz się chciałem wycofać, bo złapałem kontuzję na biegu pod Tubkalem i no i tak się wycofywałem, że 50 kilometrów jeszcze pokonałem i w zasadzie miałem 10 do mety, ale <laughs> no bo się nie dało, no organizator powiedział, no chcesz się wycofać, no to musisz gdzieś tam dojść do miejsca, gdzie samochody jeżdżą, no a że to tak było daleko, no to nie jest tak różowo, że stwierdzimy, dobra, nie męczymy się w niektórych startach i ktoś po nas przyjedzie, bo tak tylko w Europie, w Polsce, a na niektórych zawodach jest gorzej.
Czyli jest...
Po prostu nie ma możliwości, nie ma takiej,
Nie ma szybkiego. No wiele takich miałem startów, że wiedziałem, że gdybym przerwał, no to i tak muszę sobie sam poradzić do pewnego momentu z tym.
no to trochę motywuje, nie? Bo to taką się czuje samotność na pewno, ale z drugiej strony no, człowiek wie, że nie, no nie ma innej możliwości.
Na pewno. Tak, tak.
Dlatego biegniesz do przodu, tak?
No biegnę i no, kiedyś tak powiedziałem, że powiedziałem sobie nawet w głowie na pewnych zawodach, że byłem niejednokrotnie no prawie że skrajnie wymęczony, już miałem dosyć wszystkiego, ale sobie tak mówiłem, że jeżeli jestem w stanie zrobić kolejny krok, to dlaczego miałbym przerwać?
Rozumiem.
I to wielokrotnie mnie gdzieś motywowało. Mówię sobie wtedy, chłopie, decydowałeś się na start, wiele wyrzeczeń było, wiele osób miało wyrzeczeń, wiele osób mnie wspomagało. No to dokończ ten projekt, a później się zastanów, czy chcesz kolejny. No i to wielokrotnie pomagało. Dokończyć projekt, a później się zastanawiać.
Elementy przygodowe też są w zawodowym sporcie i właśnie o to chciałam cię zapytać, na ile czujesz się podróżnikiem, takim, który jest ciekawy świata i ciągną go różne rejony, a na ile zawodowym sportowcem, który podróżuje tylko w miejsce po to, aby wystartować w jakichś zawodach. Ostatnio właśnie trener Igi Świątek powiedział, nie jesteśmy podróżnikami, jeździmy po to, żeby wygrywać. Więc właśnie chciałam ciebie o to zapytać, czy ty jeździsz po to, żeby jeszcze czerpać ze świata, czy tylko po to, żeby startować?
Ja to pierwsze, czyli jeżdżę, żeby mieć tą przygodę, żeby poznawać. Sport jest istotny, ale w mniejszości. To będę nawet dzisiaj mówił podczas spotkania, że w pewnym momencie też swojej takiej, w cudzysłowie, kariery biegacza zacząłem się łapać, że ten wynik sportowy trochę zdominował za bardzo te moje wyjazdy, a zawsze od tego małego ta przygoda, ta radość z tego, co mnie spotykało, miała być ważniejsza. No i tak do tej pory jest, że ta rywalizacja jest dopełnieniem, ale nie tym, tak, tą treścią.
Treścią.
Fantastycznie, taki balans, no to rzadkość jest, mi się wydaje, w obecnym świecie, prawda? Bo wszyscy gonimy za czymś i jeździmy, nie wiem, influencerzy jeżdżą gdzieś po świecie i mówią, że dużo podróżują dzięki swojemu zawodowi, ale potem jak się z nimi rozmawia, to mówią, no cały czas byłam w pracy.
Tak, no bo robiąc to na tyle intensywnie, że jest to nasza praca i tak mocno się angażująca jak sport profesjonalny, tak jak mówisz, ten influencer też kupę roboty ma, tak? Żeby pewien poziom utrzymać i pokazać się, żeby być na fali. I w pewnym momencie przestaje to być przyjemnością, a zaczyna męczyć. I jeżeli przynajmniej w moim, tak jakby w mojej takiej drodze to się pojawiało, no to skręcałem. Podobnie skręciłem te 2-3 lata temu w czasie pandemii, że odjechałem już od startów w zawodach takich typowych, już bardziej w zasadzie oddalając się od teamu Salomona, no bo tam jednak presja jest duża na wyniki sportowe, na pokazywanie się na tym podwórku i to już mówiłem, że nie będę startował, idę w taką przygodę bardziej, może z lekką nutką sportu, ale jednak przygodę. No i to trzeba sobie samemu określić, bo widzę mnóstwo osób i widziałem przez te wiele lat, że startowało w zawodach, bo zaczynali jako coś, co by chcieli robić, ale później ich tak to przytłaczało, że każdy kolejny trening był dla nich karą, męczarnią, kolejny start, a jeszcze jak nie wyszedł tak jak chcieli, no był katastrofą w głowie i zaczyna wtedy człowiek napędzać się i kierować się w kierunku depresji, no bo po co to robi tak naprawdę, nie?
Tak jak chcieli. No to pogratulować balansu, naprawdę, bo to jest chyba teraz unikalne.
Rzadkość.
No.
No staram się, nie jestem też ideałem, bo czasami można się wpuścić w każdym projekcie gdzieś za mocno w coś, ale gdzieś myślę, że te lata różnych <laughs> doświadczeń ułatwiają mi to.
Takich balansów właśnie życzymy. My też z tym balansem będziemy, o tym balansie będziemy rozmawiać i z balansem <laughs> rozmawiać z naszymi gośćmi kolejnymi w spotkaniach Świat Czeka. Dzisiaj dziękujemy bardzo Piotrowi, że znalazł chwilę i wpadł do nas, a my Państwa zapraszamy na kolejne odcinki. No i oby świat cieszył, a sport nie był zawsze tylko podium, celem, no i czymś, co nas męczy.